James Webb odkrywa możliwe ślady życia, właśnie odkryte na planecie K2-18b, oddalonej o 124 lata świetlne od Ziemi. Pamiętasz te dziecięce noce pod gwiazdami? Oczy szeroko otwarte ze zdumienia, szeptaliśmy do nieba, czy ktoś tam jest. To ponadczasowe pytanie rozbrzmiewało przez pokolenia, w mitach, w filmach, na lekcjach nauki. A teraz, w 2025 roku, kosmiczny teleskop Jamesa Webba, JWST, może przynosi nam najbliższą odpowiedź, jaką kiedykolwiek mieliśmy. Mała, słaba czerwona gwiazda w gwiazdozbiorze Lwa, planeta o nazwie K2-18b i szept z odległości 120 lat świetlnych, że być może nie jesteśmy sami. Wielkie odkrycie, powiew obcego życia? Korzystając z ultraczułych instrumentów JWST, astronomowie wykryli coś niezwykłego w atmosferze K2-18b, siarczek dimetylu, DMS. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego to ma znaczenie, oto sedno sprawy. Na Ziemi DMS jest wytwarzany wyłącznie przez organizmy żywe, a konkretnie przez fitoplankton morski. Innymi słowy, życie. Oprócz DMS naukowcy wykryli także metan i dwutlenek węgla, klasyczne gazy cieplarniane często powiązane z aktywnością biologiczną i geologiczną. Są nawet wstępne oznaki obecności dwusiarczku dimetylu, DMDS, kolejnej złożonej cząsteczki, która może mieć związek z biologią. Ale to DMS jest prawdziwą sensacją, bo tutaj, na Ziemi, jest to biosygnatura, chemiczny okrzyk mikroorganizmów, że życie kwitnie. Metoda stojąca za tym odkryciem, jak JWST wychwycił ten sygnał. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. JWST obserwował K2-18b podczas tranzytu planetarnego, kiedy egzoplaneta przechodziła przed swoją gwiazdą. W tym momencie część światła gwiazdy przefiltrowała się przez atmosferę planety, a to światło niosło ze sobą tajemnicę. Instrumenty JWST, zwłaszcza jego spektrografy bliskiej podczerwieni, rozdzieliły to światło na poszczególne długości fal. Podobnie jak przy odczytywaniu kodu kreskowego, naukowcy mogli wtedy odczytać chemiczne odciski palców atmosfery. Co zobaczyli? Cząsteczki pochłaniające konkretne długości fal dokładnie w taki sposób, w jaki robią to DMS i inne potencjalne biosygnatury. To nie były przypadkowe wybryki. Odczyty idealnie i konsekwentnie pokrywały się z sygnaturami testowanymi w laboratorium.
Trudno nie poczuć przypływu nadziei. To nie dotyczy tylko astronomii. To dotyczy nas, naszej tożsamości, dziedzictwa, naszego miejsca we wszechświecie. Przez wieki filozofowie, naukowcy i poeci marzyli o dowodzie, że Ziemia nie jest wyjątkiem, że życie nie jest kosmicznym przypadkiem. A teraz, bogaty w wodór świat Hycean z możliwym oceanem i gazami będącymi biosygnaturami szepcze: może. A jednak pojawia się też ostrożność, bo niezwykłe twierdzenia wymagają niezwykłych dowodów. Naukowa ostrożność, dlaczego nie możemy jeszcze świętować? Zwolnijmy trochę tempo. Chociaż DMS jest ekscytujący, to nie jest jeszcze potwierdzenie istnienia życia. Jeszcze nie. Naukowcy sami przyznają to jako pierwsi. Te sygnały są wstępne, oparte na subtelnych pomiarach atmosferycznych, które wymagają skrupulatnej analizy i powtórzenia badań. Skąd ta ostrożność? Ponieważ procesy niebiologiczne, takie jak wulkanizm, oddziaływanie promieniowania gwiazd czy złożona fotochemia, mogą potencjalnie naśladować te same sygnały. Atmosfera Ziemi jest bogata w biologiczny DMS, to prawda, ale to nie oznacza, że każda cząsteczka DMS we wszechświecie pochodzi od mikroorganizmu. Jak mówi astrofizyk Nikku Madhusudhan, który kierował badaniami, to najbardziej przekonujący dowód do tej pory, że życie może istnieć gdzie indziej. Mogę realistycznie przewidzieć, że potwierdzimy ten sygnał w ciągu roku lub dwóch. Jesteśmy więc blisko, bliżej niż kiedykolwiek, ale jeszcze nie przekroczyliśmy mety. Kącik sceptyków, nie wszyscy są przekonani. W środowisku naukowym nie każdy podziela entuzjazm i to dobrze. Recenzowanie naukowe opiera się na sceptycyzmie. Krytycy twierdzą, że pewność statystyczna jest zbyt niska, by wyciągać jednoznaczne wnioski. Niektórzy sugerują, że dane mogą być wynikiem szumów instrumentalnych lub artefaktów modelowania atmosfery. Inni ostrzegają, że efekt potwierdzenia, czyli nasze pragnienie odkrycia życia pozaziemskiego, może wpływać na interpretację danych. Oficjalne stanowisko NASA? Ostrożny optymizm. Nie ma konferencji prasowej, nie ma nagłówków krzyczących znaleziono życie pozaziemskie. Jest tylko cierpliwe, metodyczne dążenie do prawdy, bo nauka nie polega na sensacji, lecz na powtarzalności. Planeta, o której mowa, co czyni K2-18 tak wyjątkową?
Przyjrzyjmy się bliżej gwieździe tej kosmicznej zagadki. K2-18b to planeta hyceńska, teoretyczny typ świata z atmosferą bogatą w wodór i głębokim oceanem pod powierzchnią. Krąży w strefie zamieszkiwalnej wokół czerwonego karła, wystarczająco blisko, by potencjalnie mogła istnieć tam ciekła woda, ale na tyle daleko, by nie doszło do jej wrzenia. Przy promieniu 2,6 razy większym od Ziemi i masie około 8,6 razy większej, K2-18b nie jest podobna do Ziemi pod względem rozmiaru, ale jej budowa może sprzyjać umiarkowanemu, pokrytemu wodą środowisku pod grubą atmosferą. Wyobraź sobie obcy ocean, osłonięty przed promieniowaniem, tętniący życiem mikroorganizmów. Gdyby życie tam się rozwinęło, nie potrzebowałoby lądu. Nie potrzebowałoby światła słonecznego, wystarczyłyby mu gradienty chemiczne, ciepło i czas. Co dalej? Droga do potwierdzenia. Jaki jest teraz plan? Kolejne kroki JWST są już w toku. Dalsze obserwacje przy użyciu instrumentu MIRI, Mid Infrared Instrument, dostarczą głębszych informacji na temat DMS, DMDS i innych sygnatur molekularnych. Niezależne zespoły na całym świecie analizują dane krzyżowo, szukając spójności instrumentalnej i potwierdzenia modeli. W ciągu najbliższego roku lub dwóch naukowcy mają nadzieję zweryfikować powtarzalność sygnału, przetestować alternatywne abiotyczne hipotezy, przeprowadzić analizę porównawczą z innymi egzoplanetami oraz udoskonalić modele atmosfer światów hyceńskich. Dopiero wtedy, gdy wszystkie niebiologiczne wyjaśnienia zostaną wykluczone, będziemy mogli z przekonaniem powiedzieć, to może być życie. Czy jesteśmy sami? Odkrycie Jamesa Webba na K2-18b. To pytanie starsze niż sama cywilizacja, czy jesteśmy sami we wszechświecie? Od starożytnych mitów po współczesną fantastykę naukową, ludzkość wpatrywała się w gwiazdy, szukając znaku, jakiegokolwiek znaku, że nie jesteśmy jedynymi inteligentnymi istotami w tym ogromnym kosmicznym oceanie. Teraz, w 2025 roku, dzięki kosmicznemu teleskopowi Jamesa Webba NASA, JWST, to pytanie nigdy nie wydawało się bardziej aktualne. K2-18b, niebieska kropka krążąca wokół odległej gwiazdy w konstelacji Lwa, stała się najbardziej prawdopodobnym kandydatem na istnienie pozaziemskiego życia. Nie mali zieloni ludzie, nie rozległe miasta, lecz coś jeszcze bardziej doniosłego: biochemiczne dowody na to, że życie może być możliwe gdzie indziej.
Przyjrzyjmy się, co odkrył JWST, dlaczego to ma znaczenie i dlaczego pytanie, czy jesteśmy sami, stało się jeszcze trudniejsze do zignorowania. Odkrycie jak żadne inne potencjalne biosygnatury. W jednym z najbardziej ekscytujących ogłoszeń tej dekady zespół Jamesa Webba ujawnił obecność siarczku dimetylu, DMS, oraz disiarczku dimetylu, DMDS, w atmosferze K2-18b. Oto dlaczego to jest ważne. Na Ziemi DMS to gaz wytwarzany niemal wyłącznie przez organizmy żywe, głównie przez fitoplankton morski i niektóre bakterie. Nie pochodzi z wulkanów. Nie powstaje też z skał. To biosygnatura, możliwy chemiczny odcisk palca życia. Co jeszcze bardziej zaskakujące, wykryte stężenia były tysiące razy wyższe niż te, które obserwujemy na Ziemi. Jeśli kiedykolwiek marzyłeś, że nauka pewnego dnia znajdzie sygnał z innego świata, to może być właśnie to. Nie w postaci fal radiowych, lecz w cichych szeptach cząsteczek unoszących się w atmosferze egzoplanety oddalonej o setki bilionów kilometrów, planety, która może być domem dla życia, jakiego jeszcze nie rozumiemy. K2-18b nie jest bliźniakiem Ziemi. Jest sklasyfikowana jako świat hyceaniczny, czyli planeta z atmosferą bogatą w wodór i prawdopodobnie z globalnym oceanem. Tego typu planety są większe od Ziemi, często 2 do 3 razy większe i otoczone grubymi, parującymi chmurami, które mogą skrywać całe obce oceany. Obecność DMS i DMDS to nie wszystko, co odkrył JWST. Teleskop wykrył także metan i dwutlenek węgla, gazy, które, choć nie są jednoznacznym dowodem na istnienie życia, często towarzyszą aktywności biologicznej. Razem te cząsteczki tworzą obraz środowiska chemicznego, które zaskakująco przypomina Ziemię pod względem złożoności, a być może jest nawet jeszcze bardziej biologicznie aktywne. Jeśli postrzegasz siebie jako osobę wierzącą w siłę danych, odkryć i odwagę zadawania wielkich pytań, ten moment jest stworzony właśnie dla ciebie. Ostatnie przemyślenia. Może to nie jest odpowiedź, ale to na pewno właściwe pytanie. K2-18b może jeszcze nie udowadnia, że życie istnieje poza Ziemią, ale potwierdza, dlaczego patrzymy w niebo, dlaczego budujemy teleskopy za miliardy dolarów i dlaczego marzymy. Pytanie, czy jesteśmy sami, nie jest tylko naukowe. To jest duchowe, emocjonalne, ludzkie. Nie mamy jeszcze ostatecznej odpowiedzi, ale po raz pierwszy jesteśmy blisko.
Więc co powinieneś zrobić? Właśnie usłyszałeś historię jednej z najgłębszych naukowych zagadek naszych czasów. Teraz żądaj sobie pytanie, czy będziesz kimś, kto czeka na odpowiedzi, czy kimś, kto pomaga szerzyć pytanie? Czy podążysz za danymi, wątpliwościami, odważnym poszukiwaniem prawdy? Czy zobaczysz wszechświat jako milczący, czy pełen możliwości?